Gdzie Logan? Miałam go zarejestrować do dentysty. Logan. Ej, sorry. Co się stało? Cześć. Hej. Hejo, idziemy do dentysty. Okej. Dzień dobry, miałam zarejestrowanego kolegę i przyszłam z nim teraz do dentysty. Jak miał na imię? Bo ja już zapomniałam twojego chłopcze imienia. Logan Buła. Logan Buła. Nazwisko Buła, imię Logan. To dobrze. Zapraszam do gabinetu. Ach, się boję dentysty. Nie bój się. Będę przy tobie. Dobra, czekaj. Pójdę po narzędzia. Przesuniesz się, dziecko? Albo sobie usiądź tutaj na krzesełku. Czekaj. Będę musiała użyć dzisiaj wiertełka. O nie. Zresztą twoja koleżanka może być przy tobie. Tak ci będzie. Aaa, to boli! Logan, nie krzycz tak. A teraz musimy wbić szczękę. Teraz mam. Przez pół godziny proszę nie jeść i nie pić. Dobrze. Masz na przegryzkę, sobie masz gazetkę do przeczytania i na przegryzkę jedzonko, ale teraz nie jedz. Nie mówię, żebyś nie jedz. Najlepiej. Czekaj, Logan, ja ci to wezmę. Teraz możesz wejść do mojego domu. Idziemy do mojego domku teraz. No. A twój dom jest mały czy duży? Mały. Nie jest aż taki zbyt duży. Mam taki pokój. No, nie jest aż taki zły ten twój dom. O, może wybierzemy się na zakupy jakieś? Nie. Ale masz ładny dom. Wiem. Fajny. Ty co? A może teraz pójdziemy do Jasmine? No spoko. Czekaj, tylko zostawię tutaj tobie jedzenie. Poczekaj. Dobra, możemy wejść.
O, Logan, widzę, że już ci wyrwano zęba. No, był u dentysty. Bał się strasznie. A nie trzeba się bać, Logusiu. Chodź na górkę. Patrzcie, co mam. Box. Fajnie. Nie? No. Fajnie to wygląda. Logan, chodź. Mhm. Nie jest też tak źle u mnie, geniuszu. No. W tej chwili powinni przyjść reszta zakręconych. Zamknę drzwi przed innymi zakręconymi. Jasmine, możesz zejść na dół i otworzyć? Oczywiście. Już otwieram, proszę się odsunąć. Już otwieram, już otwieram. Trzeba się odsunąć. Dlaczego? Chodź, Krystal. Cześć, Krystal, jak ja cię dawno nie widziałam. Co tak długo byłaś na tej Florydzie? No długo. A widziałam fajnego pana, pana Emila. A kto tu jest w ogóle? Opowiadał mi, że to dziadek Logana. Fajnie. Skakuj. A wzięłaś go przy sobie? Masz go? No. Cześć. Cześć, dziecku. Jak masz na imię? Przyszłem z moją już znajomą Jasmine. Z Krystal. Och, to bardzo miłe, panie Emilu. Zapraszam do środka. Ale tu ładnie. No, chodźmy, dziecko. Jest Logan, przyszedł ktoś. Twój dziadek przyszedł. Jaki dziadek? Dziadek Emil? Z tej Florydy? Byłam na Florydzie i go ze sobą zabrałam, żebyś zobaczył swojego dziadka. Cześć, dziecko, ale się za tobą stęskniłem. Jej!
Dziadziuś, ja też za tobą się stęskniłem. I to jak jeszcze? Auć. Nic się nie stało? Nie. Ale się nie mogę doczekać. A gdzie Lucek? Lucek za chwilę powinien przyjść. Za chwilę przyjdzie. A gdzie Savi? Gdzie Savi i Rossi? A poszły są siostrami i mają się źle czują. Pewnie są w szpitalu. Nie. Zamknę drzwi przed innymi LPS-ami. Znowu coś było. A! Kiedy ten czas mi przyjdzie? Czy nie czuję? No. O, ktoś do ciebie puka, Jasmine. Ouch. Idź tam. Jasmine. Okej. Proszę się odsunąć. Auć. Ałaj. O, cześć, Diana. Cześć. Wejdź. Dobra, za chwilę będę musiała wejść. Au. Ojki. Oh my G. Oh my G. Tutaj jest twój dom. Tutaj jest mój dom. Oh my G, jaki ładny pokój. No. Zawsze mi się podobał taki pokój. Marzyłam o takim. Marzyłaś o takim? No. Gdzie? A ja wzięłam pana Lucka, też byłam na Florydzie. Panie Lucku. Ale pan stoi. No dobrze. Jasmine, ktoś chyba idzie. Przesuniemy się. Idź. Auć. No.
Już idę! Już idę, już idę. Au. Juliet! Osoba, odsuń się! Kurde, kurde! Zapraszam cię, Juliet! Cześć, Juliet! Hej. Przyszłaś? No. Au. Przyszłam. Nie przyczesnęłam cię. Nie, nic nie stało. Jest w porządku. No. I taki mam domek. Taki mam dom. Fajny, co nie?
Nie wziąć mojej złotówki, a ty...
No, nawet nie jest taki zły. Cześć się, cześć.
Weź się martwię.
No. Tan, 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 tan. Przecież wszyscy zakręceni już przyszli.
Strzelił
Wiecie co? Za chwilę przyjdzie pan Lucek, też jest z Florydy. No, też go znam. Miałam ich przeprowadzić obydwóch.
Mam cię szukać.
Puk, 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 puk. O, to pewnie ten pan Lucek. Idź zobaczyć. Jeśli pan odsunie. Zapraszam. Fajny dom! Ha, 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 ha. Fajny dom. No wiem. Ciąg dalszy nastąpi.